Na dobry dzień wspaniały przepis znam. Uściskam mamę i buziaczka dam. Przegonię chmury i otworzę słonko drzwi i już humorek murowany mam.
Pomysł organizowania konkursu polskiej piosenki dla dzieci i młodzieży zrodził się w Rudziszkach, w rodzinie nauczyciela muzyki Włodzimierza Saszenki. Stowarzyszenie Macierz Szkolna poparło tę inicjatywę.
15 lat temu był pomysł od mojej małżonki, która mówi: mamy córka, śpiewa, bierze udział w litewskich programach, trzeba jakoś zrobić tak, żeby większość polskich dzieci wzięła udział. I z tego w 1999 roku powstał pierwszy festiwal.
Potrzebne było, ażeby nasi uczniowie, poczynając od przedszkola i kończąc maturzystą, mógłby zaśpiewać w języku ojczystym piosenki polskie. Piosenka dla młodzieży, dla dzieci jest także wielkim potencjałem wychowawczym. Ona gdzieś oddziałuje, porusza struny, które związane tak czy inaczej z patriotyzmem, tak czy inaczej z przywiązaniem do mowy, do kultury ojczystej.
Po co ślimakowi rogi?
W szkołach polskich na Litwie jest sporo uzdolnionych muzycznie dzieci, ale to, czy rozwiną swój talent, czy będą się kształciły muzycznie, czy zechcą się nauczyć polskich piosenek, zależy od rodziców i nauczycieli.
Jest dużo zdolnych dzieci, jest dużo zdolnych, ale dzieci nie chcą sami jeść. Jeżeli rodzice nie zmuszą, jakoś nie znajdą sposób, żeby ich zachęcić i żeby oni szli w śpiewie czy tam w drugiej jakiejś sferze, to dzieci sami nie pójdą.
Kredki weź i maluj, maluj, na obrazkach świat wyczaruj. Świat wesoły, całkiem nowy, kolorowy, zawódlowy.
To daje szczęście, że mamy dzieci, że są talenty, których trzeba wynaleźć. I od 7 lat organizuję konkursy talentów w szkole i właśnie prowadzę kółko, rozwijamy talenty. No i to skutkuje, to daje to, co widzimy dzisiaj. No, ja jestem zadowolona z wykonania utworów moich podopiecznych.
Tańczy ulicami, wiatr kołuje jak pijany. Całe życie zawieszani na sznurkach cieniutkich, czymś ruchem poruszani dla uciech malutkich.
Wszystko z drewna, więc drewniane życie wciąż niepewna w życiu dola trwa, a piosenka, którą tu słyszycie, gdzie w drewnianej duszy marionet kilka.
Podczas 15. jubileuszowej edycji Festiwalu Piosenki Polskiej Dzieci i Młodzieży Szkolnej wystąpiło 58 uczestników w wieku od 8 do 18 lat. Jury przyznało ogółem 15 nagród oraz Grand Prix.
Powtarza się te kilka scen, jak zapętlony film. Wciąż czujny sen, przy krótki dzień zbyt nierealni my. Ślepnie nadzieja, neony jak brzask, gwiazd konstelacje gubią noc w snach.
Myślę, że ten poziom się podnosi, że mamy coraz mniej takich przypadkowych osób, które występują na tym festiwalu. Dzieci są na ogół bardzo dobrze przygotowane. Widać, że instruktorzy dobrze pracują, ale oczywiście jest to konkurs, także czasem jedna piosenka też nie świadczy o tym, że dziecko nie zasługuje na nagrodę. No akurat może mieć gorszy dzień, może się stremować. No ale staraliśmy się oczywiście, starałyśmy się, bo byliśmy trzy panie w jury, no, wybrać te dzieci, które no, były najlepsze rzeczywiście.
Prędzej czy później to wszystko wróci, to co tak nagle wypadło nam z rąk, zgasi pragnienie, powieki suszy, spadnie na ziemię, a ta wyda plon. Prędzej czy później los się odwróci, wyrówna bilans poniesionych strat. Jak wymarzona tęcza po burzy, nasz czarno-biały koloruje świat milionem barw.
No oczywiście, bardzo się cieszę. Tak niespodziewanie naprawdę. Nie spodziewałam się, że mogę aż na tyle dobrze zaśpiewać i dostać taką nagrodę, główną nagrodę. Piosenka to chyba dla mnie jest takim sposobem na życie. To znaczy nie wyobrażam sobie życia bez piosenki. Każdy dzień mój jest związany z jakąś piosenką. W każdej chwili mam w głowie jakąś melodię. I no po prostu to jest moja pasja i po prostu wiążę z tym życie jakoś.
Powrócisz tu, gdzie wierzby pośród pól. Powrócisz tu, gdzie klucze białych Powrócisz tu, by szukać swoich dróg i gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa las. Powrócisz tu.